Witam, z tej strony Pocisk Eryk. Dzisiaj sobie będę drapał miks zdrapek za czternaście złotych. Mamy w tym dwie krzyżówki za trzy złote, jedną kocham zdrapki za pięć złotych, jednego czarnego kota za złotówkę i jedną zdrapkę Super siedem za dwa złote. A więc kamerzysta będzie trzymał kamerę, mam nadzieję, że to dobrze nagra. Proszę trzymać i zobaczę, jak to teraz będzie wyglądało, jak drapię. Pięknie to wygląda, więc myślę, że odłożymy to i zaczniemy. Na, proszę kamerzystę nagrywać dobrze. Od zdrapeczki za złotówkę, czyli czarny kot. A więc zacznijmy. Chodzi o to, żeby znaleźć trzy takie same kwoty, jak znajdziemy taką łapkę kota siedem złotych, wygrywamy jak takiego kota trzynaście złotych, więc zaczynamy drapać. Złotóweczka, trzynaście złotych. Widać? Powinno widać. trzynaście złotych, pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt złotych, trzynaście i czy trzynaście, a pięćdziesiąt wygramy? Chyba nie. Jest złotówka, czyli pierwsza zdrapka przegrana. Literki kontrolne potwierdzają. Teraz sobie z-, z-, zobaczymy po literkach kontrolnych, czy coś wygraliśmy. Chyba na razie nie widać, żeby... Te gdzie tu są literki kontrolne? Tu? Zaraz sprawdzimy C. Czyli ta zdrapka jest przegrana z tego co widzę. Prze-, po literki kontrolne. Tak, ta zdrapka niestety przegrana jest. Teraz sobie polecimy z krzyżówką. Z krzyżówką będzie trochę zabawa, ale chyba zobaczymy sobie po literkach kontrolnych. Dobrze, polećmy. M, nie no, po literkach kontrolnych. Czy ta zdrapka? Nie wiem, tu jest D i gdzie mamy kolejną literkę kontrolną? Oj, nie widzę, więc chyba będziemy musieli... U, no to ta zdrapka też jest przegrana. Chyba z tego co wiem po literkach kontrolnych. Później sobie zobaczę. Kolejna zdrapka. Tu jest U. Jest, tu jest jakaś wygrana. Już wiem po literkach kontrolnych, a więc musimy ją odkryć. U, U i U, czyli tu jest jakaś wygrana najprawdopodobniej. Zdrapmy sobie pole. H. Gdzie jest H? Tu mamy H. H, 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 H. Gdzie mamy H? Chyba z tego... O, jest tutaj w wyrazie Hania. Jakiś Hannibal. Tu mamy H, kamerzysta mi podpowiedział i chyba wszędzie chyba już nie mamy. Później sobie zobaczymy. P, teraz G. G, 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 G. Gdzie tu mamy G? Kamerzysta podpowiedź. Tutaj w grill. Widzisz jest gdzieś jeszcze kamerzysta?
Chyba, chyba nie widzę, ale jest jakaś wygrana nam sto procent. To pewnie trzy ziko, ale zobaczymy.
Nie ma G.
Już nie ma G, ale jest A. Ale dobrze, bo jest jakaś wygrana. A to niestety tak sobie opatrzę. Eee, e, ale dużo A nam zrobiło, powiem ci, kamerzysto. Kamerzysta nam sponsorował tutaj zdrapeczki.
No tu jeszcze.
No a to, to tutaj zrobiło po prostu e, totalną katastrofę i nadal mamy A. No to chyba no ta zdrapka może mieć dużo swojej zawartości. Kolejna, a kamerzysta podpowiedział, ile tych A jest. Dobra, już nie ma, na pewno. P. Teraz P szukamy. P, P, P. Tu mamy, nie, tutaj nie, tutaj mamy P. Tutaj mamy P. Gdzie tu jeszcze mamy P? Kamerzysta, widzisz P? Widzisz kamerzysta P?
Nie ma.
Nie ma, no to zobaczmy ty. Ty, no tu jest ty. E, no ty musi być.
Tu jest jeszcze.
O kurde, no ty.
I tu.
Kamer, no tu mam zdrapane.
Tu.
Ty. Ty też byś musiał od razu sprawdzać. Chyba ty na tyle. Dobrze. Ty, teraz wy. Wy, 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 wy. Widz- kamerzysta, widzisz wy? Kamerzysta szczęście ma dobre oko. Mi chyba coś się zepsuło. Kolejne wy tutaj mamy. Kurde, na razie zdrapka jest mało wygranych. Jest została nam ostatnia zdrapka, więc średnio, średnio. Nie może, no, nie może to tak wyglądać. Chyba co my teraz mieliśmy? Wy, co nie? A wy to chyba już wszędzie, co nie?
No.
I teraz sy. Ale dobrze, że to jest wygrana, bo kontrolne. My jak mamy, to mamy jeden e, wyraz jakby. O, nam brakuje do kolejnego wyrazu. Kurde, ale tutaj teraz py... Ty, ja py zdrapałam, a py mamy. Czyli py, sy, psy zdrapałem, dobrze. Sy, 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 sy. Gdzie jest jeszcze tutaj sy musi być gdzieś jeszcze, chyba. Nie ma sy, to lecimy kolejna literka. K. Ki tu widziałem. Ki pewnie gdzieś jest jeszcze.
A ty czemu dałeś? Jak ty nie ma.
No ty nie ma, no. A nie, a no jest tu.
A skreśliłeś tu.
No bo jest tu, ty nie widzisz, kamerzysta?
A no jest.
Ki, no nie ma chyba ki nigdzie, powiem ci, kamerzysto. Nie, tu jest ki. Gdzie jest jeszcze jest ki? Widzisz, kamerzysta? Widzisz ki gdzieś?
Nie.
No to ki lecimy dalej. Pewnie to będzie trzy złote. Jest M, a M uzupełnia nam jeden wyraz masa, a więc powiem wam, jest genialnie.
Znaczy, kamerzysta pewnie się załamuje na razie, bo nic nie ma. Ale jest U, U i U, czyli jest wygrana. A fajnie się tą monetą zdrapie.
No dawaj dalej.
Kurde, no to polećmy teraz. U, B, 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 B. B? Gdzie jest B? Tutaj mamy jakieś słowo Hannibal. Nie wiem, co to znaczy. Jak napiszecie w komentarzu, co to znaczy, no to przypnę wam serduszko. B. Widzisz gdzieś B?
Nie ma.
B, no to lećmy z I. I to chyba w ogóle nie ma, powiem ci.
I...
O Jezus Maria. Przepraszamy za...
I tu.
I, dobra, tu mamy I.
I tu.
I, no fajnie. I grill. Jak będzie L, to jesteśmy po prostu...
Gil, nie grill.
No tak, no powiedziałam. Dobra, chyba i nie ma już. P, ry, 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 ry. Ry nam uzupełni. Ry, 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 ry.
Tu jeszcze.
Kurde, ty, ry. No to jak O będziemy mieli, mówię, spełnienie jesteśmy. Ry. Widzisz gdzieś ry jeszcze? Chyba nie ma. No nie ma, a więc lecimy dalej. N. N, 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 N. Jest tutaj N. O nam by uzupełniło dużo. Jest tutaj N.
Tu jest też.
A tutaj powinno być A. Tu jest N. Kurde, on, a O albo L nam uzupełniło, chyba N już nie ma. N już nie ma. Jest E, jest E, jest E. To jest dobrze, jak jest E. H, E. Na razie jest masa z tego, co widzę. Ty w ogóle my N mieliśmy, a tutaj mamy w wyrazie Hannibal, czy jeszcze L tylko nam. Jakby się pojawiło, to by było sztosik. I chyba E już nie ma nic. Tu jest jeszcze. I kolejny wyraz. Trzy.
Tu jest E. Takie.
Kolejny wyraz mamy. Czyli dwa wyrazy już, fajnie. Lecimy dalej. S to jest S, nie J. J. No kurde, jakbyśmy mieli O, to byśmy wygrali już, kurde, tyle kasy, że huu.
Nie ma.
A F mieliśmy chyba, co nie? Nie, F nie ma. Teraz będzie F. Uhu, ale wyczucie! Ale wyczułam. No, możecie teraz napisać, że to jest ustawione, bo wyczułam, dobra. C, C nam coś da? C, o tu jest C i mamy trzy, zł trzy złote już mamy.
Tu.
Co nie? Bo mamy maca. Czyli trzy złote na pewno mamy.
I tu.
Tu, no. Dajcie teraz L. Jakby dali nam L albo... Przecież to jest H chyba kamerzysta.
No bo tak drzesz. Tu jeszcze L jest. A to L nie. No dawaj.
I ostatnia literka. Z, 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 Z. Sawi. Ty, my mamy W w ogóle. Ty, my mamy D. Tak? D mamy? Czekaj, zaraz zobaczę.
D nie.
Kurde, D by nam dało trzy złote.
Chyba to na tyle, czyli na tej zdrapce jest chyba z trzy złote. Nie wiem, nie wiem czy tyle, ale zaraz zobaczymy później.
Kurde, tu tyle roboty, Eryk.
I teraz sobie zobaczmy ostatnią zdrapkę, kocham zdrapki. Naszymi liczbami wygrywającymi jest siedemnaście, trzydzieści pięć, dwa, trzynaście. I szukamy teraz. Mamy sześć, nie mamy. dwanaście nie mamy, obok. szesnaście nie mamy. dwadzieścia jeden owszem nie mamy. Pierwszy rzędzik nie jest wygrany. dwadzieścia trzy nie mamy. Kurde, nie gadajcie. jedenaście, trzy obok. dwadzieścia siedem nie mamy, tylko mamy siedemnaście, trzydzieści nie mamy. dwadzieścia osiem nie mamy. trzydzieści trzy nie mamy. dwadzieścia pięć nie mamy, dziewięć nie mamy i dwadzieścia dwa chyba też nie mamy. Czyli zaraz zobaczymy sobie, czy ta zdrapka jest przegrana. Tak, ta zdrapka jest przegrana. Czyli wygraliśmy ch- chyba tylko na tej zdrapce trzy złote. Później sobie tobie, później też sobie sprawdzę. Może już iść kamerzysto. No.
No tu trzy słowa trzeba, żeby wygrać trzy zło-, trzy złote.
No i my mamy trzy słowa. A więc będę kończył ten odcinek. No wydaliśmy piętnaście złotych, czy tam czternaście, wygraliśmy tylko... Tylko wygraliśmy trzy złote, a więc... Nie wiem, ja będę kończył ten odcinek. Ja byłem Pocisk Eryk, trzymajcie się i puu!